Cześć, tu Mike Blasberg, menedżer do spraw edukacji biologicznej w PASCO. Dzisiaj przeprowadzimy szybki eksperyment z fotosyntezy, używając bezprzewodowego czujnika CO2. Aby rozpocząć, najpierw włączę czujnik, następnie uruchomię SPARKvue i otworzę menu Bluetooth. Czerwona dioda LED obok ikony Bluetooth wskazuje, że czujnik jest gotowy do sparowania. Znajdę więc odpowiadający mu sześciocyfrowy numer ID w menu Bluetooth. Po połączeniu z czujnikiem przeniesie się on na liście do urządzeń połączonych w oprogramowaniu, a dioda LED Bluetooth zacznie migać na zielono. Kliknę Gotowe, aby zamknąć menu. Dzisiaj będziemy używać szpinaku jako organizmu do badania fotosyntezy, ale każdy ciemnozielony liść powinien dobrze się sprawdzić. Umieśćmy kilka liści w butelce na próbki, która jest dostarczana wraz z czujnikiem. Ponieważ czujnik jest bardzo czuły, jeden lub dwa liście powinny wystarczyć. Ważne, aby liście się nie nakładały, aby nie były zacienione przez nasze źródło światła. Przyjrzymy się zamkniętemu systemowi zarówno w warunkach oświetlonych, jak i ciemnych, aby zobaczyć, jak zmienia się stężenie CO2. Teraz, gdy nasze liście są już na miejscu, włożę czujnik CO2 i umieszczę całość pod naszym źródłem światła. Zalecam używanie diody LED lub świetlówki. Jeśli masz żarówkę żarową, warto ustawić wentylator, używając zlewki z wodą między źródłem światła a czujnikiem, aby uniknąć przegrzania systemu. W programie SPARKvue wybiorę stężenie CO2, co utworzy nam wykres przedstawiający zależność stężenia CO2 od czasu i rozpoczniemy zbieranie danych przez około 5 minut lub do momentu, gdy stężenie CO2 zmieni się o co najmniej 100 części na milion. Dobrze, minęło już około 5 minut. Zatrzymam teraz zbieranie danych. Następnie przeprowadzimy drugą próbę, zanim przystąpimy do analizy. A teraz, podczas tej próby, owinę butelkę folią aluminiową, aby zablokować całe zewnętrzne światło. Możesz zostawić czujnik i butelkę na miejscu. Odczekaj około minuty przed rozpoczęciem zbierania danych w kolejnej 5-minutowej próbie. Dobrze, zacznę teraz zbieranie danych i będziemy kontynuować przez kolejne 5 minut.
Dobrze, minęło około 5 minut. Zatrzymam teraz zbieranie danych i przejdziemy do analizy. Najpierw przeskaluję dane, następnie przyjrzyjmy się statystykom dla każdego przebiegu. Wybiorę pierwszą próbę. Spójrzmy na minimalne i maksymalne stężenia dwutlenku węgla. Jak widać, poziom dwutlenku węgla zmniejszył się o około 200 części na milion, co wskazuje na zużycie netto CO2, gdy rośliny były wystawione na działanie źródła światła i prowadziły fotosyntezę bardziej niż oddychanie komórkowe. Dla wykonanej przez nas drugiej próby przeprowadźmy tę samą analizę. Widzimy, że poziom dwutlenku węgla wzrósł o prawie 500 części na milion, co wskazuje na to, że oddychanie stało się dominującą ścieżką metaboliczną. Ten eksperyment wprowadza uczniów w zagadnienie fotosyntezy, aby rozpoczęli własne laboratoria badawcze. Będą mogli zmieniać kolor światła, natężenie, gatunki roślin, temperaturę i inne czynniki, aby badać fotosyntezę. Jeśli chcesz uzyskać więcej informacji o czujniku CO2 lub innych czujnikach, wejdź na pasco.com wireless. Dziękujemy za oglądanie.